Witam Strzelczyki, dziobaskie czytanie dla Was na nadchodzący tydzień od czwartego do dziesiątego sierpnia. Czytanie oczywiście ogólne. Znak Strzelec, znak w Słońcu, Księżycu i Ascendent. Jedna karta wypadła, to sobie czytamy na końcu. Ok, zaczynamy, kochani. U Strzelczyków finanse. Szanse na spełnienie marzeń, jeżeli chodzi o finanse. Szanse na wyjście, jeżeli macie problemy finansowe, z tego problemu finansowego. Czyli będą się pojawiać te szanse. Szanse na powiększenie finansów, jeżeli macie je stabilne. I teraz staniecie przed podjęciem decyzji i to będzie bardzo ważna dla Was decyzja. Karty mówią, nie podejmuj decyzji pochopnie. Nie. Drogi Strzelczyku, zbierz informacje, odsuń złych doradców, sprawdź, nie podejmuj decyzji tak pochopnie. Podejmij decyzję oczywiście w zgodzie ze sobą, będzie wiele możliwości, ale nie podejmuj decyzji pochopnie. Decyzję, którą będziecie e, musieli podjąć, czy staniecie właściwie przed podjęciem tej decyzji, będzie dotyczyć osoby, która od dawna Wam szkodzi. Albo i też może być zmiana pracy, tak? Bo to też może być zmiana pracy. E, więc tutaj będzie ta decyzja dotyczyła albo tego miejsca pracy, które już Wam nie służy, albo osoby, która jest toksyczna i gdzieś tam Wam miesza, tak? Przeszkadza. No przeszkadza to jest takie łagodne słowo, zwróćcie uwagę na to, tak? I Wy będziecie musieli podjąć decyzję y, dotyczącą tej osoby. Oddal tą osobę, oddal tych złych doradców, oddal się energetycznie, jeżeli, słuchajcie, pracujecie z taką osobą i musicie znosić taką osobę, zanim podejmiecie decyzję o działaniu zmiany pracy, to jest tutaj tak zwane oddalenie, żeby się tak, yy, yy, tak ukierunkować, żeby ta osoba już nie miała wpływu, żeby nie mogła Was wyprowadzić z równowagi. Jeżeli chodzi o związki i relacje, uważajcie w szczególności singaczusie, słodziutkie bąbelaczusie, na osobę, z którą coś zaczynacie, jakąś relację i ta osoba na przykład znika i się nie odzywa, tak? No to będzie bawidamek albo kobieta, która jest sprytna, prawda? I działa na dwa fronty, albo bawidamek, który działa na dwa fronty, nie? Natomiast jeżeli Wy macie dobry związek, wszystkie relacje dobre, to uważajcie, bo ktoś z przeszłości może próbować powrócić, nie? Żeby Wam namieszać nadzwyczajnie w świecie, tak? Będą chwile, momenty zachwiania, stabilizacji, szczęście troszeczkę się oddali, ale pojawią się szanse na to, żeby spełnić zamiary. Zmień doradców. Mhm. Uwolnij się również energetycznie od tych osób.
Poproś o wsparcie osoby, które są wobec ciebie lojalne, które są tobie przychylne, które nie są manipulującymi osobami, które są szczere aż do bólu. I odzyskanie stabilizacji idzie. Pomimo zachwiań, wy odzyskacie dzięki wsparciu stabilizację. Ale musicie zwrócić uwagę przede wszystkim, dziubaski kochane, słodkie moje, na to, że wy macie dobre serduszko i ta osoba lub te osoby będą cały czas próbowały e, robić tak, żebyście mieli co jakiś czas przez ten tydzień zachwiania stabilizacji wewnętrznej, nie? Czyli grać na waszym współczuciu albo poniżać was w jakikolwiek sposób. A wy macie się wesprzeć o osoby, które będą stały twardo przy was, które będą was chronić, nie? Bo szanse się będą pojawiać na zmiany, szanse na, na rozwój osobisty, rozwój zawodowy i wy macie iść w tym kierunku. No i mamy tą kartę związków i relacji. I to muszę jeszcze raz odczytać, tak? Bo tu są dodatkowe informacje. Jeżeli wy macie dobry związek i dobre relacje, ktoś z przeszłości będzie próbował wam namieszać. Ktoś z jakiegoś nowo poznanych osób będzie próbował wam namieszać zazdrości, więc tu uważajcie, tak? Jeżeli natomiast macie te związki i relacje wszelkiego rodzaju toksyczne, no to tu jest ten toksyk i jego działanie, czy jej działanie, tak? Czyli zachwiania, tu z tej mąki chleba nie będzie, pojawiam się i znikam, robię co chcę. I tyle, tak? Do wszystkich mówię, uważajcie na nowe znajomości, dziubaski słodkie, tak? Mhm. Być ostrożnym, tak? Dać kredyt zaufania, ale nie w stu procentach. Jeżeli wy macie romans, jeżeli daliście się wkręcić w jakiś romans, w jakiś flirt, dzióbki, to nie jest dobra droga, bo ta osoba chce was wykorzystać. I zobaczymy, co dalej. Sprawy urzędowe, zawodowe bądź prywatne, czyli ta karta tu. Słuchajcie, tutaj wszystko idzie w kierunku zmian. Będzie szło w kierunku zmian i to dobrych zmian, pod warunkiem, że wy podejmiecie decyzję w zgodzie ze sobą, zmienicie doradców, nie? Bo jeżeli wy macie problem urzędowy, no to mogą być jakieś opóźnienia, może być, tak? Ale wy macie zmienić doradców. Te opóźnienia będą potrzebne po to, żebyście jeszcze raz przyjrzeli się tym problemom, tak? Jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, zawodowe bądź prywatne. A jeżeli ich nie macie, to mogą się one pojawić i wy tak samo, jeżeli się pojawi jakiś problem, nie działać pod wpływem emocji, przeanalizować, przyjrzeć się, tak? I dopiero wtedy podjąć decyzję, co dalej zrobić. E, karta rada. Idzie do Was przemiana, dzióbki. I jak to przemiana? Czasami ona może być bolesna, tak? W skutkach takich emocjonalnych bardziej, ale jest taka wskazówka. Przyjmij tą przemianę, zrób coś, zrób krok do przodu, zrób krok w kierunku tych zmian, a jeżeli już zrobiłeś, to kontynuuj, tak? Bo to koniec końców zakończy się sukcesem, bo to jest etap przejściowy. Idą zmiany na lepsze. Pojawi się wiele możliwości, żeby wyjść z tych sytuacji dla Was niemiłych, że tak powiem. E, tylko od Was zależy, czy Wy zrobicie ten krok do przodu. Dziękuję.